Drodzy wierni i poszukiwacze prawdy, dzisiaj stajemy przed momentem, który może na zawsze zmienić nasze rozumienie wiary. Objawienie, które przychodzi bezpośrednio z serca chrześcijańskiej duchowości. Wiadomość, którą Maryja zostawiła dla nas, aby prowadzić nas przez burzliwe czasy, w których żyjemy. Zostańcie z nami, aby odkryć treść tej głębokiej niebiańskiej komunikacji. Ale co zawiera ta wiadomość, która czyni ją tak istotną dla nas dzisiaj? I jak możemy zastosować jej słowa w naszym codziennym życiu, aby stawić czoła wyzwaniom, które przed nami stoją? Nie odchodźcie, ponieważ to, co zaraz ujawnimy, ma moc oświetlenia naszej drogi i wzmocnienia naszej wiary w sposób, którego nigdy nie mogliśmy sobie wyobrazić. Zanim zanurzymy się w tę duchową podróż, zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału i aktywowania powiadomień. W ten sposób nigdy nie przegapicie przewodników, objawień i interpretacji, które dzielimy się, aby nawigować razem w tej epoce wielkich zmian. Zainteresowanie objawieniami maryjnymi ma swoje korzenie w kluczowych momentach historii ludzkości, gdzie te manifestacje były interpretowane jako boskie znaki, mające prowadzić, pocieszać i inspirować wiernych. Przez wieki takie objawienia były zgłaszane w różnych zakątkach świata, każde niosące specyficzne przesłanie związane z kontekstem kulturowym i historycznym populacji, która je otrzymała. Te wydarzenia, niezależnie od ich religijnej lub historycznej interpretacji, miały głęboki wpływ na kolektywną duchowość, często skłaniając społeczności do refleksji i działania. Wiadomość, która niedawno się pojawiła, ujawniona przez jedno z tych objawień, wpisuje się w serię niebiańskich komunikatów, które od wieków starają się kierować ludzkością. Treść tej wiadomości to żywy apel o nawrócenie, rozumiany nie tylko jako indywidualne odnowienie duchowe, ale jako zaproszenie do przekształcenia naszych codziennych działań w gesty miłości i troski o bliźniego oraz stworzenie. Podkreśla znaczenie modlitwy nie tylko jako aktu dewocji, ale jako środka do nawiązania głębszego połączenia z boskością, co z kolei oświetla drogę do bardziej świadomych i szanujących życie we wszystkich jego formach decyzji. Akcent kładziony jest również na konkretne działanie w naszym zranionym świecie, naznaczonym konfliktami, niesprawiedliwościami i rosnącym kryzysem ekologicznym.
Ta maryjna wiadomość wzywa nas, abyśmy nie pozostawali obojętni wobec wyzwań naszych czasów, ale stawali się aktorami zmiany, inspirowanymi ewangelicznymi wartościami nadziei, miłości i miłosierdzia. Uniwersalny zakres tego wezwania podkreśla, że takie wartości są w stanie pokonać wszelkie ludzkie bariery, zachęcając każdego indywidualnie do refleksji nad swoją duchową drogą i wpływem swoich działań na świat. Apel, aby stać się latarnią światła w świecie owianym ciemnością, bezpośrednio zwraca się do każdego wierzącego, wzywając do odnowionego osobistego i wspólnotowego zaangażowania. Życie według zasad Ewangelii w tym kontekście oznacza przyjęcie stylu życia, który faworyzuje dzielenie się, przebaczenie i przyjęcie, ucieleśniając w codzienności wartości pokoju i sprawiedliwości, które są w sercu chrześcijańskiego przesłania. To wezwanie do działania jest tym bardziej pilne dzisiaj, w erze charakteryzującej się szybkimi zmianami i głębokim kryzysem wartości, gdzie potrzeba duchowych punktów odniesienia jest odczuwana z rosnącą intensywnością. Ostatecznie maryjna wiadomość nie jest tylko zaproszeniem do modlitwy i nawrócenia, ale również dynamicznym wezwaniem do działania, które nakłania nas do zbadania naszego życia i naszych wyborów w świetle wartości ewangelicznych, popychając nas do stania się aktywnymi świadkami nadziei i światła w świecie, który desperacko ich potrzebuje. Teraz zadajemy pytanie, które również zachęcamy Was do przemyślenia w komentarzach. Jak możemy w naszym codziennym życiu stać się narzędziami tej pokoju i miłości, do rozpowszechniania których zachęca nas Matka Boska? Jakie konkretne działania możemy podjąć, aby odpowiedzieć na to niebiańskie wezwanie? Napiszcie w komentarzach wierzę. Podczas gdy zastanawiamy się nad tymi głębokimi pytaniami, prosimy Was o wyrażenie wsparcia poprzez polubienie i subskrybowanie kanału. Wasz udział jest niezbędny, aby kontynuować eksplorację i rozpowszechnianie wiadomości o wierze, nadziei i miłości w tych krytycznych czasach. Proroctwo Matki Boskiej nie powinno być interpretowane tylko jako wiadomość przekazana słowami, ale jako głębokie wezwanie do wewnętrznej i zbiorowej zmiany. To niebiańskie zaproszenie ma na celu nie tylko informowanie, ale przemianę, zachęcając każdego z nas do refleksji nad naszymi wartościami duchowymi i sposobem, w jaki te wartości odzwierciedlają się w naszych codziennych działaniach. Jest to przypomnienie, że w epoce rosnącego rozczarowania i duchowego oderwania obecność dobra nie jest tylko konieczna, ale kluczowa.
Odpowiadając na to wezwanie, oznacza przede wszystkim przyjęcie drogi osobistego wzrostu, która wykracza poza powierzchowność. Oznacza to zobowiązanie do życia według zasad miłości, współczucia i sprawiedliwości, wprowadzając te wartości w praktykę we wszystkich aspektach naszego życia. To nie jest tylko indywidualna podróż, to również zaproszenie do aktywnego przyczyniania się do budowania społeczności, która odzwierciedla te wartości, promując dobro wspólne i przeciwstawiając się siłom obojętności i egoizmu, które zbyt często przeważają w naszym świecie. W tym kontekście bycie świadkami dobra przyjmuje głęboko rewolucyjny wymiar. Oznacza to stanie się latarniami nadziei w czasach ciemności, pokazując poprzez nasze działania, że inna rzeczywistość jest możliwa. To świadectwo nie jest pasywne. Wymaga odwagi, zaangażowania i nieustannej poszukiwania sprawiedliwości i pokoju. Poprzez małe codzienne gesty, jak również poprzez szersze inicjatywy, jesteśmy wezwani do wcielania w życie wartości, które wyznajemy, stając się tym samym narzędziami pozytywnej zmiany. Odpowiedź na to wezwanie nie jest tylko kluczowa dla naszej indywidualnej drogi duchowej. Ma również głębokie implikacje dla przyszłości naszej globalnej społeczności. W świecie, który wydaje się być coraz bardziej podzielony i skonfliktowany, przyjęcie stylu życia odzwierciedlającego wartości duchowe może służyć jako most łączący różne kultury i przekonania, promując zrozumienie i wzajemny szacunek. Ta wizja jedności i solidarności może prowadzić nas do bardziej pokojowej i zrównoważonej przyszłości, w której godność każdego człowieka jest rozpoznana i doceniana. W związku z tym proroctwo Matki Boskiej jest pilnym wezwaniem do przebudzenia naszego najwyższego potencjału, do ponownego odkrycia i pełnego życia naszymi wartościami duchowymi, przyczyniając się tym samym do przemiany naszych serc i świata wokół nas. Nasza odpowiedź na to wezwanie jest fundamentalna. To krok w kierunku realizacji globalnej społeczności opartej na miłości, sprawiedliwości i pokoju. To podróż, którą podejmujemy nie sami, ale razem, wspierani przez wiarę i inspirację, jaką oferuje nam to niebiańskie przesłanie.